Zaczynamy, moi drodzy. Witam Was w kolejnym filmie z mojego garażu w zupełnie nowej aranżacji, a dziś pogadamy o najgorszych trendach w świecie motocykli customowych. Swoją drogą nienawidzę tego terminu motocykle customowe, ale chyba nie ma żadnego polskiego odpowiednika. W każdym razie zaczynamy. Ostrzegam, że będę marudził i to tak dość mocno będę marudził, więc jeżeli nie zgadzacie się ze mną, to możecie mi w komentarzu napisać, dlaczego nie znam się na niczym. Dzisiaj pogadamy o szerokich laczkach, czyli o czymś, co sprawiło, że motocykle stały się karykaturalne. A więc zacznijmy na początek może troszeczkę od historii. Otóż dawno, dawno temu w odległej galaktyce, kiedy motocykle miały 46 koni mechanicznych i rozpędzały się do 128 km na godzinę, ludzie zauważyli, że szersza opona na tylnym kole sprawia, że maszyna ma więcej trakcji, tym samym jest w stanie lepiej przyspieszać. Oczywiście sporty motocyklowe zaczęły się w momencie, kiedy pojawiły się dwa motocykle na świecie i jeden z tych dwóch motocykli chciał być szybszy od drugiego. Są one z nami więc od zarania cywilizacji, motocyklowej cywilizacji. Ewolucja motocyklowego ogumienia więc dążyła do tego, żeby produkować coraz szersze opony, które będą sprawiały, że trakcja coraz, mocniej, coraz mocniejszych silników będzie coraz lepsza, no bo wszyscy wiemy, że im mamy więcej przyczepności, tym lepiej się czujemy. No więc w latach 80. Najszersze opony motocyklowe w maszynach, które miały już grubo ponad 100 koni, miały szerokość gdzieś około 120-130 mm, więc były to szerokości godne raczej dzisiejszych 125, a i te bardziej sportowe 125 również mają dzisiaj szersze opony. Jednak my nie będziemy dzisiaj rozmawiać o sportowych maszynach, chociaż troszeczkę o ten sport zahaczymy, a o motocyklach, które możemy nazwać no jakimiś tam dragami prawdopodobnie. I nie chodzi mi tu o narkotyki, tylko o motocykle do drag racingu, czyli do tego, kto przejedzie szybciej ćwierć mili bądź 1/8, bo z reguły na takich dystansach te sprzęty się ścigają. A więc, moi drodzy, jak pewnie już zauważyliście, podążymy do Ameryki, żeby zrozumieć całość tego zjawiska, o którym chcę wam dzisiaj opowiedzieć. Otóż w drag racingu, jeżeli oglądaliście kiedyś tego typu wyścigi, to zauważyliście, że z tyłu stosowane są specyficzne, płaskie opony, to znaczy nie są one motocyklowo wygięte, tak jak motocyklowa opona z reguły jest, tylko ona jest płaska, taka bardziej samochodowa. Robi się tak dlatego, że te maszyny muszą przede wszystkim jechać prosto, zakręty nie są ich domeną, w zasadzie te wyczynowe to w ogóle nie <laughs> skręcają, one jadą tylko prosto.
Do tego te motocykle mają specyficzną mieszankę bardzo przyczepnej gumy i opony, które są tam używane, pracują pod bardzo niskim ciśnieniem, dzięki czemu jeżeli zobaczycie jakiś slow motion ze startowania takiego dragstera, to zauważycie, jak te opony się marszczą. Tyle o sporcie. Wiadomo, że w sporcie rządzi funkcja, więc jeżeli tego typu opona w sporcie się sprawdza, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby rozwijać ją w ten sposób, żeby przynosiła jeszcze więcej przyczepności, ponieważ w drag racingu w zasadzie chodzi tylko o to, bo kto ma lepszą przyczepność, ten z reguły szybciej przejedzie tę przysłowiową ćwiartkę. No i fani motocykli drogowych zauważyli, że chcieliby mieć coś takiego w swoich maszynach. No i na przełomie lat 80. i 90. narodziła się moda na motocykle typu drag. Oczywiście z reguły nie brały one udziału w wyścigach równoległych, chociaż tam czasem pewnie brały, ale nie były to motocykle stricte budowane do tych wyścigów, a były to maszyny drogowe. Trend ten oczywiście rozpoczął się gdzieś w zatęchłych garażach, takich jak ten w Stanach Zjednoczonych, ale i tutaj również Niemcy mieli spory wkład w budowaniu customów z szerokim laczkiem. I gdzieś w tych takich oto zatęchłych garażach tworzono motocykle na bazie z reguły maszyn Harley Davidson, ale również pojawiających się coraz częściej już wtedy, pod koniec lat 80., motocykli japońskich.
The new 145 horsepower VMAX from Yamaha is like no other motorcycle you've ever seen before. But you may have noticed that.
I teraz dobrze w nurt drag racingu czy motocykli typu drag wpisują się takie maszyny jak pierwszy VMAX czy pierwsza Magna. Szczególnie VMAX miał z tyłu taką tuściutką oponę, która jeszcze była, był to chyba jakiś Dunlop Qualifier, tak się to nazywało, ale ona miała tylko 140 mm szerokości. Nie zmienia to faktu, że ta mięsistość tej opony naprawdę mogła robić wrażenie. Jednak no już wtedy te 140 mm, no to nie był jakiś taki, można powiedzieć, rozmiar z grubej mańki. Także w roku 1986 Suzuki zaprezentowało model VS 1400 Intruder. Na pewno go znacie, ponieważ jest to w moim odczuciu najlepszy motocykl japoński w amerykańskim stylu, ale nowością tej maszyny było to, że z tyłu miała piekielnie szeroką oponę o szerokości 170 mm. I wiem, że teraz wszyscy tam parskacie śmiechem, ale w tamtym okresie, czyli w 1978 roku, 170 mm to był rozmiar, którego nie miały nawet motocykle sportowe, takie stricte sportowe o bardzo wysokich osiągach, więc naprawdę ta opona robiła wrażenie. Oprócz tego oczywiście w garażach powstawały wydumki, które również miały opony takie 170, czasem może jakieś 180 mm, wciąż jednak były to opony motocyklowe. No i na tamtym etapie wyglądało to jeszcze całkiem nieźle, ponieważ mięsiste opony naprawdę fajnie korespondowały z lekkim przodem, takim lekko chopperowym i można powiedzieć, że w dragsterowym stylu. No i wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że w latach 90. doszliśmy do przesady, ponieważ, no jak wszyscy wiemy, jak ktoś przyjedzie z oponą 170 mm pod knajpę, no to znajdzie się ktoś inny, kto chce mieć 180, 200, no po prostu, wiecie, to jest porównywanie sobie przyrodzeń, jak to u facetów, także skłonność do przesady, no to jest coś, co niestety jest naszą wadą, dlatego zaczęły pojawiać się firmy, które proponowały kity na dużo większą szerokość i tak pierwszą taką barierą, która chciała być przekroczona przez motocyklistów, przez przerabiaczy, było 200 mm, które wydawało się tak w połowie lat 90. szerokością wręcz monstrualną. No i firmy oponiarskie zauważyły, że są ludzie, którzy potrzebują takich motocykli, takich opon, no i stwierdziły, że będą takie produkować. I tak rozpoczął się wyścig zbroje na motocykl, na jak najszerszą oponę motocyklową. No i najpierw mieliśmy to 200 mm. Fabryki, firmy jak zwykle doczłapywały do tego później, ale w customowym świecie customy o szerokości 200 mm, które wciąż jeszcze potrafiły wyglądać zgrabnie, zaczęły się pojawiać jak grzyby po deszczu. I tutaj wchodzą Niemcy, ponieważ wtedy mniej więcej, tak na początku lat 90., narodził się styl w customizingu, który jest zwany German Style i w zasadzie chodzi w nim o to, że z tyłu mamy jak najszerszą oponę, z przodu mamy jak najszerszą, wręcz kabaretową kierownicę i do tego bardzo niskie zawieszenie, czyli tak, że motocykle praktycznie szorowały brzuchem po asfalcie. No i to wymuszało taką kuriozalną pozycję z nogami do przodu, z rękami do przodu, która, no znaczy z wygodą miała niewiele wspólnego, ale wyglądała cool, przynajmniej wtedy. I nawet te szerokie laczki wtedy jeszcze nie były tak źle, co te szerokie, ponadmetrowe kierownice, które były totalnym zaprzeczeniem ergonomii. Takie motocykle nie mogły jeździć dobrze, nawet prosto to chyba był problem, chociaż ja w swoim Intruderze miałem swego czasu kierownicę o szerokości 110 centymetrów, moi kochani, no ale dobra, to były czasy, człowiek był młodszy, także ten. No i przeszliśmy do szerokich laczków, które zaczęły się pojawiać w motocyklach seryjnych. I teraz warto jeszcze wrócić do Milwaukee, ponieważ Harley Davidson oponę o szerokości 180 mm zaprezentował dopiero wraz z pierwszym V-Rodem, czyli w roku 2001. Co ciekawe, Fat Boy, no, który był uznawany za grubego chłopca, jak sama nazwa wskazuje, przez aż do roku chyba 2003 miał z tyłu oponę o szerokości 140 mm, chociaż pod koniec mówić o szerokości 150 mm, to pokazuje, jak inaczej wtedy postrzegaliśmy motocykle cruisery typu, po prostu wtedy one jeszcze nie były takie przeskalowane. I w roku właśnie 2001 bądź drugim Harley Davidson zmodernizował swoją serię Softail i wtedy zaczęły się pojawiać już prawdziwe szerokie laczki o 200 mm.
Firmy japońskie jednak wiedziały, że nie mogą konkurować z Harley'em Davidsonem legendą, no to zaczęły konkurować z Harley'em Davidsonem na to, żeby być bardziej Harley'em niż sam Harley, a co za tym idzie, motocykle marki Kawasaki, Honda, Suzuki musiały być po prostu większe. I tak w pierwszym Dragstarze, pierwszej Yamasze Dragstar, która miała 650 cm sześciennych pojemności, zabójcze 40 koni, rozpędzała się do 140 km na godzinę, ale tylko z dużej górki. Zamontowano z tyłu oponę o szerokości 170 mm i wyglądało to całkiem nieźle, co nie zmienia faktu, że zupełnie było to tam niepotrzebne. Moda więc, jak widać, rozrastała się i tak doszliśmy do szerokości 240 mm, która już zahaczała o taką zdecydowanie graniczną, moim zdaniem już w seryjnych motocyklach zaczynało to wyglądać wręcz kabaretowo. To jednak nic w porównaniu z tym, co działo się w klasie maszyn customowych, czyli takich, które były produkowane przez firmy, manufaktury, które po prostu przerabiały seryjne maszyny. A tutaj hulaj dusza, piekła nie ma. Zaczęły się pojawiać szerokości 260, 280, nawet 300 mm. I nawet nie byłoby to jeszcze może powiedzmy jakimś takim czymś bardzo złym, czymś, na co ja narzekam, ale w pewnym momencie te motocykle zaczęły być wręcz jeszcze bardziej karykaturalne, jeszcze bardziej przesadzone, a najgorsze przeróbki to już były takie, w których ten szeroki laczek był celem samym w sobie, a działo się tak dlatego, że po prostu ludzie chcieli porównywać sobie <clears throat> przyrodzenia. I moi drodzy, przeróbki, które robiły szeroki laczek główną częścią samej przeróbki, sprawiały, że te motocykle totalnie gubiły jakiekolwiek proporcje. Już nawet nie będę wspominał o prowadzeniu, no bo to wiadomo, ale już nawet gubiły totalnie proporcje i stały się karykaturalne. Powiedziałem to już 7 razy, ale powiem 8. I na tej modzie zaczęły wyrastać firmy, które po prostu oferowały usługę szerokiego laczka do każdego, z reguły cruisera, ale nie tylko, <laughs> pojawiały się na przykład Hayabusy z przesadnie szerokim laczkiem. I teraz moda, jak każda moda, zaczęła wybuchać i w pewnym momencie każdy chciał to mieć. Więc jeżeli ktoś był mało ambitny, no to po prostu mało ambitny, no nie chciał tam kroić swoich maszyn, no to kupował sobie jakiegoś tam Intrudera VZR 1800, który z tą oponą 240 no wyglądał już całkiem zacnie, ale dla wielu to też było za mało i montowali do tych maszyn opony o szerokości 300, 380 nawet się taka opona pojawiła, zresztą pewnie do dziś ją można kupić.
I stało się to tak przesadzone, <clears throat> że wręcz te motocykle wyglądały, jakby wyjechały z jakiegoś cyrku. I to nawet rozumiem, że podniesiecie zaraz argument, że motocykl customowy nie musi być praktyczny, to nie jest turystyka. Owszem, będziecie mieć rację, tylko że ja osobiście, a to jest film przecież o moim postrzeganiu motocykli, ja osobiście lubię, nawet gdy motocykl jest customowy, no to gdy zachowuje albo dobre prowadzenie, wtedy kosztem praktyczności, czyli jest to motocykl dobrze się prowadzący, albo jest to motocykl wciąż jakoś tam praktyczny, nadający się do codziennego, może nie do codziennego, ale nadający się do normalnego w miarę użytku. I tak też staram się przebudowywać swoje motocykle, ale wróćmy jednak do tych maszyn typu za szeroko i niepotrzebnie, że aż tak szeroko. Koniec drugiej dekady XXI wieku, czyli lata 2010-2020, to odwrót, przynajmniej w maszynach głównego nurtu z tego typu maszyn, ponieważ customowcy zrozumieli, no, że w pewnym momencie doszli do ściany i nie ma sensu już dalej się ścigać na te szerokie laczki. Ci, którzy lubili styl taki disco polo pod włodawską dyskoteką, no to przeszli na bagery i oni z kolei na przedniej osi montowali koła o średnicy tam 28 cali, 30 cali. Wyglądało to chyba jeszcze gorzej niż te szerokie laczki, ale o tym innym razem. Szerokie laczki, które jako takie wciąż z nami są, powstają jeszcze oczywiście w customowym świecie takie motocykle. Z drugiej strony w świecie maszyn seryjnych też możecie kupić maszyny, które mają tak przesadnie szerokie opony. Jest to na przykład Triumph Rocket 3, który ma z tyłu 240, chyba nawet 250 mm, ten najnowszy, no ale on powiedzmy z uwagi na tą pojemność silnika jakoś to się tam gubi. X-Diavel też ma bardzo szeroką oponę z tyłu. I Harley Davidson Breakout, gdzie ta szeroka opona moim zdaniem się w ogóle nie broni, no ale jak ktoś lubi, no to przecież spoczko. No to dobra, opowiedziałem wam, jak to było z tym szerokim laczkiem, skąd to się wzięło, jak to tam się mniej więcej rozwijało, co prawda tak pokrótce, ale myślę, że macie rozeznanie, jak to było. I teraz moja krytyka tego stylu customowych motocykli. Już wcześniej powiedziałem, że wyglądało to kuriozalnie, ale nawet nie tylko to, bo szeroki laczek wszedł jak rak do wielu customowych, no nazwijmy to segmentów, które zupełnie tego nie potrzebowały. I pierwszym będą choppery. I teraz chciałbym, żeby było jasne, że mówiąc choppery, nie chodzi mi o każdy motocykl w amerykańskim stylu z silnikiem typu V2, tylko o choppery, czyli tak jak to powinno się robić, a więc długie zawieszenie z przodu, koło dużej średnicy z przodu wysunięte, wysoka kierownica bądź podniesiona linia zbiornika paliwa, no chopper, nie? I teraz tak, prawdziwe, oryginalne choppery, takie z lat 60., takie można powiedzieć wczesne choppery, no to miały z tyłu koła tam o średnicy, nie wiem, 80-100 mm max. Oczywiście nikt nie każe iść w aż taki radykalizm, ale wejście w ten segment opon o szerokości 200, 240, 300, 380, czy tam, brońcie Chryste Panie, żeby jeszcze więcej, sprawiło, że te maszyny zaczęły tracić swe proporcje i co najważniejsze, tracić swoją lekkość, bo może was to zdziwić, ale choppery charakteryzowały się od zawsze lekkością, której boleśnie brakuje każdemu motocyklowi w stylu takim, że ma szeroki laczek. Teraz tak, możecie powiedzieć, że szerokie laczki są idealne dla motocykli typu drag, czyli takie długo, nisko, troszeczkę wysunięty przód lekki, ale jednak z tyłu ciężki, żeby mocarny silnik znajdujący się pod zbiornikiem paliwa mógł przenieść odpowiedni moment obrotowy na drogę, czyli te pewnie 78 koni mechanicznych i ze 120 Nm. Owszem, tylko jeżeli spojrzycie sobie na opony typu drag, takie, które się używa do tego sportu, one są właśnie płaskie, tak jak wam powiedziałem. I ja na przykład lubię taki styl. Roland Sands swego czasu zrobił dwie wydumki na bazie BMW, tego cruisera nowego, on się chyba R18 nazywa, o ile pamiętam, i właśnie zrobił je w stylu drag, gdzie zamontował prawdziwe opony dragsterowe, płaskie i dla mnie, nawet ta druga pomarańczowa, którą wam zaraz pokażę, wygląda to świetnie, no ma to jedną wadę, te sprzęty nie nadają się do jazdy po drogach, ale chociaż nadają się do ścigania na ćwiartkę i to jest najważniejsze, bo jak już faktycznie produkujecie te motocykle, tworzycie te motocykle, no to trzeba czasem po prostu pójść w jedną stronę i nie iść na półśrodki, chociaż tak jak mówiłem, ja wolę motocykle, które są troszeczkę bardziej praktyczne, ale jeżeli już miałbym budować draga, no to nie zbudowałbym go na bazie zwykłej drogowej opony, no ponieważ to wygląda moim zdaniem, no nie wygląda to dragowo, no bo jak ktoś się zna na tego typu sporcie, wie, że taka wygięta opona, no nie zapewni tyle przyczepności, co płaska opona, no to po prostu z fizyki płaska opona ma większą powierzchnię przylegania, dlatego ja bym poszedł w te klimaty, a niepotrzebnie jest, w moim odczuciu przynajmniej, w waszym tak być nie musi. No, pomijam kwestię prowadzenia, bo to wiadomo, że do szerokiego laczka można mieć wiele zarzutów, chociaż są marki, które potrafią to zoptymalizować, czego świetnym przykładem jest Ducati X-Diavel prowadzące się dość dobrze, jak na taką oponę, którą ma z tyłu, wręcz można powiedzieć, że fenomenalnie. Idźmy jednak dalej z tą krytyką. Od chopperów przechodzimy do segmentu boberów, który to trafił ten sam rak, czyli z przodu mieliśmy fajnego oldschoolowego Springera, mięsistą oponę, a z tyłu pojawiał się nasz szeroki laczek, który sprawiał, że wyglądało to tak, jakby jeden gość projektował tył, drugi gość projektował przód i gdzieś się spotkali w połowie, czyniąc ostatecznie karykaturę motocykla, który nie był ani jednym, ani drugim. Także nie róbcie tak, jak robicie bobera, to trzymajcie się bobera. Tutaj dochodzimy do tego, że żeby łamać reguły w customizingu, przede wszystkim trzeba je poznać i zacząć stosować, bo oczywiście ja nie jestem taki, że wszystko musi być szkolne, jak od podręcznika customizingu, czyli bober wygląda tak, chopper wygląda tak, cafe racer wygląda tak, scrambler wygląda tak i koniec, nie ma nic poza tym, wszyscy robimy takie same motocykle. Nie. Tylko Jeżeli nie poznacie reguł tworzenia, reguł proporcji, reguł tworzenia tych motocykli, tego typu motocykli, to też ich nie będziecie w stanie twórczo złamać tak, żeby to wyglądało dobrze. Z reguły wydacie kupę pieniędzy i ostatecznie zostaniecie z kasztanem. Ja wiem, że w Polsce pokutuje powiedzenie, że o gustach się nie dyskutuje. Otóż, moi drodzy, ja odkąd prowadzę jakąkolwiek działalność internetową, to o gustach dyskutuję i żeby było jasne, ja wiem, że ten kij ma dwa końce i jeżeli ktoś będzie chciał obrazić moje Ducati, bo coś mu się tam nie podoba, dopóki to będzie konstruktywne, nie ma problemu, zapraszam, możemy o tym rozmawiać. Tak samo z Kajiwą czy z Yoshimurą, która jest tutaj. Dopóki to będzie konstruktywne, rozmawiajmy o tym. W czasach, gdy w Europie rządził ów szeroki laczek, gdy Niemcy tworzyli coraz bardziej karykaturalne motocykle, lekarstwem, balsamem dla mojego ciała była japońska scena przerabiania motocykli marki Harley Davidson. Japończycy wrócili do takiego totalnego, oldschoolowego przerabiania tych maszyn i szczerze mówiąc wynieśli to na jeszcze wyższy poziom. Moim zdaniem Amerykanie nigdy chyba nie będą w stanie dogonić Japończyków w tym, co zaczęli oni tworzyć z ich motocykli. Przeglądnijcie sobie scenę customową z Japonii czy z Tajwanu, gdzie powstają naprawdę fenomenalne, takie mięsiste, oldschoolowe choppery, bobbery na bazie knuckleheadów, na bazie shovelheadów, na bazie panheadów. Naprawdę jest tam co oglądać i nikt, nikt nie skaża tych motocykli szerokim, zbyt szerokim laczkiem. Całe szczęście w trzeciej dekadzie XXI wieku, a nawet już pod koniec drugiej dekady XXI wieku, zaczęto odchodzić od kultu szerokich, przesadnie szerokich laczków. Tutaj duże propsy chyba muszę dać dla Harley'a Davidsona, który nigdy w tę modę tak naprawdę nie wszedł w 100%. Dlatego w pewnym momencie, gdy Harley Davidson ruszył z programem poprawiającym zwrotność i prowadzenie swoich motocykli, jasnym było, że nie może się pojawiać dużo maszyn z szerokimi oponami, no ponieważ żaden motocykl z oponą o szerokości 240-250 mm nie będzie się jakoś tam przesadnie super prowadził, więc w Milwaukee zaczęto stawiać na węższe opony i to się ustaliło dzisiaj tak na szerokości od 180 do 200 mm, jeżeli dobrze kojarzę, i myślę, że to jest granica normalności. I skoro już były opony o szerokości mniejszej niż 200 mm, no to trzeba było też tworzyć maszyny, które dobrze będą wyglądały w takiej konfiguracji. To nie liczę Breakouta, który faktycznie temu takiemu German style, czy dragowemu German style hołduje. No i okej, jakiś tam jeden taki produkt może się pojawić, nie widzę Nie widzę przeszkód. I Harley Davidson zaczął stawiać na dynamizm. Tym samym na węższe koła. I zwróćcie uwagę, że na przykład Indian nie ma motocykla, w którym jest taki jakiś wielki, szeroki laczek, tylko z reguły te opony mają właśnie około 180 czy 200 mm. Nawet chyba 200 żadna nie ma. Myślę, że tam 160, 180 i bardzo dobrze, ponieważ te motocykle nie dość, że się nieźle prowadzą i wciąż to wygląda jak motocykl. I tutaj dochodzimy do momentu, w którym chciałbym wam jeszcze coś innego powiedzieć. Wspominałem wcześniej o Fatboyu, który w swojej pierwszej wersji miał opony o szerokości 140, 130, 140 mm z przodu i z tyłu. To pokazuje nam, szczególnie jeżeli sobie wsiądziecie na jakieś takie starsze Harley'e, te full dressery Harley'a, takie cruisery z lat 70., 80. czy no początku lat 90., pomijając może te serie Touring z początku lat 90., ale te wcześniejsze to już myślę, że można do tego zaliczyć. Zauważycie, że te motocykle nie są zbyt duże. Otóż Japończycy w pogoni za tym, żeby być lepszym od Harley'a, żeby zacząć sprzedawać się na rynku amerykańskim, zaczęli produkować motocykle coraz większe i większe i większe i większe, co też doprowadziło do kuriozum, bo na przykład taki Suzuki Intruder 1500, który chwalony był tym, że był większy od Fatboya, bardziej tłusty, tłustszy, miał jeszcze jakieś tam znamiona sensu. Ale Suzuki Intruder VLR 1800 jest tak przesadnie ogromny w każdym aspekcie, jest tak przesadnie przeskalowany, że to już naprawdę nie ma, no nie miało to wielkiego sensu. Ten motocykl jest ogromny, jest ciężki, no i ostatecznie dlatego właśnie Japończycy zaczęli się wycofywać z rynku cruiserów, ponieważ klienci zaczęli przechodzić do rynku maszyn typu ADV, bo nie byli w stanie tych wielkich kloców podnosić, a ADV-y, no powiedzmy, że <laughs> były trochę lżejsze, chociaż trend na coraz cięższe chyba wciąż w klasie ADV trwa. I tym samym Harley Davidson pozostał sobie na tym swoim pułapie, czyli tych motocykli dużych, ale nie przesadnie dużych, czyli takich odpowiednich. Indian wchodzący na rynek krążowników również do tego doszucował, chociaż pierwsze Chiefy też były wielkie, ale teraz mam wrażenie, że jakby to, nie porównywałem wymiarów, ale mam wrażenie, że jakby to zaczynało się już stopować i mamy wymiary takie wciąż odpowiednie, a Harley, Indian Scout najnowszy to jest wręcz mały motocykl, aż miałem wrażenie, że jest ciut zbyt mały, jak się do niego przesiadałem, ale ja lubię małe motocykle, więc myślę, że dogadałbym się z tym sprzętem bardzo dobrze. Przechodźmy dalej. Szerokie laczki zaczęły znikać i również ten styl German Style zaczął jakby blaknąć, chociaż oczywiście ma również on fanów, co nie zmienia faktu, że dziś świat maszyn customowych żyje zupełnie innymi namiętnościami i bardzo dobrze, że skończyła się już moda na szerokie laczki, ponieważ był to rak najgorszy, który Pod koniec swojego istnienia doszedł do totalnego kuriozum przeskalowania, było to już niepotrzebne, więc jeżeli macie szerokiego laczka, no to miejcie, ale ja osobiście uważam, że jest to najgorsza koncepcja motocykla customowego. No i tyle ode mnie dzisiaj, taka luźniejsza troszeczkę pogadanka. Chciałem wam przypomnieć o spocie, który organizuję 14 czerwca tego roku. Mam nadzieję, że się tam spotkamy w mojej wsi na Korzonku. Subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę, komentujcie i napiszcie mi, co uważacie o modzie na szerokie laczki, która na szczęście się już skończyła. Nara, cześć, widzimy się następnym razem.